Cześć, witam was w dzisiejszym odcinku po trochę krótkiej, takiej inaczej krótkiej, no trochę już ta przerwa trwała, ale przepraszam was, po prostu nie było co nagrywać. Przesmarujemy Husqvarnę tawotnicą porządną, Made in USA, z amerykańska, także nie ma co się śmiać, kurde. Tutaj już smarowałem z tej strony, żeby sprawdzić, bo patrzcie, wczoraj już próbowałem ten film nagrać, ale tu była taka końcówka. Na kalamitki, znaczy na kalamitki, tak brzydko się wyrażę, na takie cycki, bym powiedział, do smarowania. Takie inne, to nie są kalamitki typowe, tylko takie inne dzyndzle właśnie takie. A to są typowe kalamitki. Już z tej strony smarowałem, jak pewnie zauważycie, po pewnej tutaj rzeczy. O, patrzcie, jak tutaj górą wycisło smar. Także tawotnica działa, przeciska smar. Teraz spróbujemy sobie z tej strony przesmarować ten układ kierowniczy. I co? Taka tawotnica, pierwszy raz taką w ogóle widziałem na oczy, jak ją dostałem, bo dostałem ją, można powiedzieć, no od dziadka, no kurczę, no dostałem z piwnicy znalezisko, także spróbujemy teraz sobie tutaj przesmarować tą kalamitkę. Światełko załączmy. No i smarujemy. Jak wam to pokazać? O. O, już poszło. Widzicie? Jak pięknie smar przeciska. Nie widać. Nie widać tu niestety, ale... A musicie mi wierzyć na słowo, że przeciska ten smar. Ta wotniczka. To wotniczka. Także będę dbał o traktorka, jak wiecie. Także będzie zadbany, bo będzie smarowany. Także nie ma to tamto. Tu już chyba nie ma więcej kalamitek. Tam od spodu, ale nie, dobra. Tyle właściwie. No to tyle, kurde. Co tu jeszcze więcej wam mogę powiedzieć w domku zmiany? Nic się nie zmieniło. Kadet niedługo będzie schowany. Jeszcze go tam odpalałem w weekend, żeby go przepalić jeszcze przed zimą. I właściwie no to tyle, no. Dostałem jeszcze razem z tą tawotnicą, tego wam teraz nie pokażę, bo nie mam pod ręką. Abym musiał do domu lecieć, bo teraz tutaj sobie przyszedłem na chwilę posiedzieć, coś porobić jeszcze. A deszcz pada. Naprawdę jest wielka ulewa, patrzcie.
Leje jak z cebra, może nie najgorzej, bo były większe ulewy, ale naprawdę mocno pada. Także cóż, do następnego. Zobaczymy się w następnym odcinku. Prawdopodobnie jutro, bo jest Wszystkich Świętych, więc postaram się dla was coś przygotować z okazji, znaczy no niekoniecznie związanego z tym świętem, ale jakiś po prostu odcineczek z czegoś, żebyście nie mieli tak pusto na tym kanale jutro. Dobra, także do następnego, trzymajcie się. Cześć!